Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Glowerek. To trzeci odcinek ze Stranded Deepa. Po dość długiej przerwie. Tutaj, jak widzicie, mi się wszystko zresetowało. Będę przechodził grę od nowa, ale może to nawet lepiej, bo może się coś zaktualizowało i tak dalej. Nie wiem. Z tego co pamiętam, chyba menu było inne. Nie było wody i tak dalej. Tak, no to lecimy z tą gierką survivalową. Znowu pobawimy się w rozbitka. Ja lubię bardzo takie klimaciki. E, single player. E, start. Zobaczymy, jak to wygląda. Znowu powrót do przeszłości normalnie. Znowu będziemy tą samą scenę przeżywali, tylko w pierwszym odcinku nie nagrywałem z komentarzem głosowym w ogóle. I inaczej to wygląda, ale znowu będziemy przeżywali lecenie samolotem i tak dalej. W sumie jak w The Forestie podobnie. Nie wiem, coś się zmieniło czy nie? I tutaj mam energię w sumie jakby. O, odporność, płuca i tak dalej, i tak dalej. Ale chyba wcześniej chyba jakby tego nie było od razu. Mogę wstać czy nie mogę? Nie. Ruszyć się nie mogę. Dobra. Oj, oj, oj. Ej, czy ja prze przeżywam to drugi raz, powrót do przeszłości i mam, albo mam déjà vu jakieś. Czy chyba trzeci odcinek stał się pierwszym odcinkiem. No, a tak swoją drogą to widziałem z milion razy, to już kurde przeżywałem tą samą chwilę, już nie wiem ile, o. I aucie. <laughs> I ten stuk, kurde, na koniec. Jakby co, trochę dawno nie grałem, będę grał totalnie na randomie, totalnie będę się uczył, no może nie totalnie, no tam podstawy znam, ale ogólnie będę się uczył razem z wami i razem ze mną będziecie mogli to, to przeżywać. Ej, jest pilot? Widać pilota? Nie, coś go wcięło. Coś go tam wcięło trochę. Ej, wiecie, z czym się kojarzy ta scenka? Tak nawiązując do innej gry, z początkiem Assassin's Creed cztery Black Flaga. To było jakimś się statek rozbił, czy trzeba było dopłynąć. No tak kurde, no tak, tak, tak coś, tak po ciupeńku coś mi się tak kojarzy. No nie, nie mówcie, że nie. Nie mówcie, że nie. Ale dobra, nie gadajmy tutaj o Black Flagu, Assassinie, kurde, bo gramy w survivalówkę, tak, dokładnie. Ale mi się tak ta scenka skojarzyła z początkiem gry właśnie, tak, tak fest, nie? Kurde. Dobra. Ja w ogóle nawet nie wiem, czy ja to będę wrzucał, to jest totalnie na randomie. Ja nie wiem, czy w ogóle będziecie to światło dzienne, czy użyję, czy ja teraz gadam do samego siebie. W sumie gadam do samego siebie, bo bardzo lubię i wczuwam się w postać, jestem tutaj sam. Kurde, ja pierdzielę, wakacje coś nie wyszło, oj rekin. Nie no, wyobraźcie sobie, że, że to na serio się wszystko tu dzieje, nie? Masakra. Bawimy się, kurde, w Robinsona Crusoe. Albo w Chuck Nolanda. Jak to tam woli. Jak to tam woli.
Albo w Bear Gryllsa. Tak, Bear Gryllsa, dokładnie. Oj, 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 dobra. Rok, oj, oj, oj. No i wszystko od nowa. Jak też wkurzyłem się, że mi się ten save popsuł. I chyba, chyba się nic nie popsuło od ostatniego razu. Który mamy dzień? E, dobra, september. Wrzesień, dwudziesty pierwszy wrzesień. Okej. No wiadomo, podstawy tutaj trzeba ogarnąć. Zrobię, no jest dzień, ale tutaj, no tutaj kurde trzeba szybko, naprawdę. Tutaj prowiant, jedzenie. Nie hejtujcie mnie, jak będę tu ginął, będę failował, bo to będzie kurde totalnie na śmie-, to będzie totalnie kurde takie, wiecie, mm, w pozy-, w zabawny, w pozytywny sposób tego znaczenia kręcone. I, oje, dobra, wiem, że kokosy, wiadomo, tu można się napić, można, można je rozwalić i zjeść, spoko. Gadam do samego siebie, jestem na bezludnej wyspie, a gadam jakbym kurde na jakiegoś YouTube'a nagrywał, nie wiem o co chodzi. Nie wiem dlaczego jestem taki wesoły, przecież właśnie się rozbiłem i jestem z dala od przyjaciół, od rodziny w tym momencie. I jestem psychiczny, chory psychicznie, bo do samego siebie gadam. I gadam o jakimś... Dobra, <laughs> nie no. Beka. <laughs> Ja ja sobie robię. Um, Okej, dobra, czekajcie, craft, szybko, szybko. To można sobie nóż zrobić. O nie, ścinkę miałem. Tylko jak to mi się nie nagra, to się zdenerwuję. Ale cóż. Juka, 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 juka. Wyobraźcie sobie, że taki rozbitek, kurde, jest taki wesoły jak ja. A co tam, kurde, rozbiłem się na bezludnej wyspie, kurde. <laughs> Rozbiłem, nic się nie stało, jest, jest fajnie, no jest, kurde, takie wakacje, no marzyłem o takich wakacjach. Marzyłem o takich wakacjach, kurde, mogłyby one dwadzieścia lat trwać nawet. Naprawdę. Samotność, kurde, no fajna rzecz, kurde, wolność i swoboda. Prawda? Co tam? Jesteś zdany na własną rękę. Nie ma tutaj supermarketów, niczego, tutaj nie ma, tylko nawet ludzi nie ma. A właśnie, ale szkoda, że powinien coś... No dobra. Dobra, juka, juka. Tutaj, dobra, okej. Ale mam D P i myszki szybkie, ale to nawet dobrze. Patrzcie, jak to wszystko płynnie chodzi. Kurde, ja trzysta sześćdziesiąt stopni to robię w ułamek sekundy. To nawet pół sekundy nie trwa, a na ani sekundę. Zobaczcie. Siup, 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 siup. <laughs> Oj, co jest? Ale woda jest tu piękna po prostu. W takich, no kurde, ten, w takich klimatach to ja bym chciał, kurde, zobaczyć jakichś ludzi. Gdyby sprowadzili taką aktualizację zrobili, albo piratów, kurde, nie? Dobra. Yy, te, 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 te. A tak mogę, przygotuję się w sumie na noc i zrobię sobie ognisko. Przygotuję się na noc. Czekajcie. Mm, te, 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 te. Ogólnie mam bardzo dobry humor, to jest najważniejsze przy nagrywaniu, nie? Generalnie. O, i mogę sobie upgrade'ować, nie? Czekajcie, dobra, bo tutaj naprawdę trzeba szybko działać. A co to tam tak wyrasta dziwnie? To jest roślina jakaś? Czy co to jest? Widzicie, takie coś zielonego dziwnie wyrasta. Dziwne. Mm. Dobra, zaraz zobaczymy sobie, później ogarniemy. Ojej, oj, dobra. O, trafiłem, trafiłem.
Trafiłem. Yy, dobra, tak. To potrzebuję jeszcze jednego takiego. Ale to już mam jakby. I trzech kamieni. Trzy kamienie. Ale na razie... Co? Jeszcze muszę zebrać trochę tych kamieni, nie? Tu można pływać sobie z wyspy na wyspę i to jest spoko. Ja nie wiem, czy ja się tu na stałe osiedle naprawdę będziemy zwiedzać dużo. Mam trzeci kamień. A teraz? Ogarnie się też kiedyś multiplayer tutaj generalnie, nie? Muszę znowu coś takiego stw- Ojej, dobra. Dobra, dobra. Ej, czekajcie, może tak... Yy... O, może, o właśnie, oskurujemy sobie go. Nie, ina- źle, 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 źle. Muszę tutaj wziąć. Ja sobie zrobię większy nóż. Większego zrobić. Ogólnie ja bardzo gry survivalowe lubię, nie? Mm, o, dobra. Ten model craftingu i tak dalej. Jest mega spoko. Yy, tylko mogliby soundtrack inny wprowadzić. O, trzeba większy nóż mieć do oskurowania, no jo.
Oh, gross.
O, osiągnięcie, knife skills. <laughs> Kurde. Skille, kurde, w nożu, no. W oskurowaniu, spoko. Yy, jak tam, jak tam? Ojej. Yy, S P F, dobra. Trzeba na bieżąco się tutaj odżywiać wszystko, wszystko i tak dalej, wiecie. A pozwiedzamy sobie wyspę trochę może. Ale piękna woda. Możemy sobie popolować później też. O. A, to była taka roślinka fajna. Dobra. To jest ryba? Nie. Ale mi się wydaje, że starsze wersje tej gry były lepsze. Lepsza była grafika, teraz jakby to wszystko pogorszyło się. Wszystko sztuczne jest, patrzcie na to. No nie wiem, no naprawdę to pogorszyło się. Kurde, inaczej, kiedyś to inaczej zupełnie wyglądało. Inaczej się grało, w ogóle była zapalniczka, kurde, lepiej to wyglądało po części. Ale może woda go wyglądała źle. O, można w sumie wraki pozwiedzać. Ktoś tam był oprócz mnie. I tam się, tam jeszcze coś pluska. Ja się zastanawiam, o co z tym chodzi. Czy to jakieś ryby, czy co? Naprawdę, to jest bardzo podejrzane. Czemu to nam tak pluska? Trzeba to zbadać. No bez kitu, jak nic. Dobra, yy, ile mam? Jeszcze nie mam patyków w ogóle, dobra. Okej, okej. No to się trochę tutaj poogarnia. Dobra. Hop, hop, hop.
Tan, ta, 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 tan. Dobra, nie wiem, czy się będę budować tutaj. W drugim odcinku już się trochę budowałem, że to się w następnym kiedyś ogarnie. Yy... O, no i spoko, tutaj tym można sobie rozpalać. Dobra, tutaj przede wszystkim, gdzie jest moja... Mój ponton? Dobra, nieważne. Zostawię to tutaj. Wtedy tutaj sobie trochę zrobię sobie zapasy, prawda? No, pięknie. Piknie, piknie. Dobra. E, dobra, ale to trzeba, słuchajcie, na bieżąco tutaj robić, bo, bo kiepsko będzie. Wezmę sobie na razie jednego. Jakoś, dobra. Czyli tutaj bardzo szybko to schodzi ogólnie. Ojej, nie, nie to. Nie to chciałem. Nie to chciałem. I jak tam sytuacja? Kurde, muszę zjeść trochę. To przecież, dobra. To ma fajną taka twarz, takie oczy, usta, oczy, nie? Wiecie. Dobra. Na bieżąco się odżywiamy, prawda? Tak? Już chyba lepiej jest trochę. Mm, dobra, wiecie co? Jeszcze tak, jeszcze jeden, nie? No rozwalaj, rozwalaj. Tutaj się napiję trochę. I tak, o, hop, hop. Która jest? Kurde, serio, to już... Ojej, ten czas leci. To już teraz dwadzieścia minut nagrywam, naprawdę? Czy mi coś, kurde, zegarek źle pokazuje? Trwał. Bez przesady. Nie będę tak na sam start takich długich odcinków robił. Chyba że chcecie długie odcinki, to dajcie znać w komentarzach. I też dajcie znać, czy wam się seria podoba. Komentarzami, łapkami w górę, tam subskrypcjami. No nie wiem, żebym wiedział, czy chcecie, bo wiecie, tworzę jakby dla was, nie dla siebie. Dokładnie, dobra. Żeby wam się też przyjemnie, no ja muszę mieć przyjemność, ale żeby wam się też, wiecie, przyjemnie oglądało i tak dalej. Yy, na razie nie mogę siekiery zrobić, dobra, trzeba trochę tych patyków porozwalać. Tutaj mam, widzę, trzy rzeczy mam zrobione już. Trzy rzeczy. Dobra. Mm, ale mam nadzieję, że ja to wrzucę, że wszystko wyjdzie po mojej myśli. Że będzie gi-, gicik majonezik w ogóle, nie? Czekajcie. Co ja miałem tu zrobić? Aha, Crudex. Mm, dobra, no juka, juka, dobra. Ale mam dwa już chyba. Teraz mam dwa, czekajcie. Dobra, ale jeszcze juka, juka. Juka, juka, juka. Hmm.
A la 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 la, juka, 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 a la la la, juka, juka. A tam jest mój ponton, tak daleko się zastanawiałem, gdzie on jest. Juka, juka, ej, gdzie jest? O, tu jesteś, kochana. Mm, mm. Juka, juka, juka. Czyli wiecie, seria będzie jakby tak długo trwała, póki... Póki wam się będzie podobało oczywiście, nie? Zależy od was. Może to być ostatni odcinek, a może... A, albo i nie. No zależy wszystko generalnie, nie? Tak, dokładnie, dobra. Op, tutaj stworzone. Później można jakby z, z Yuki z liny można ten łuk robić, też spoko opcja. O! O, teraz to dopiero zaczyna się porządny survival, kurde. Tyry, ty, tym, tym. Robię sobie, jestem drwalem, sobie robię, no. Taki Minecraft realistyczny, nie? No, Minecrafta też można kiedyś nagrać. Znów. Survival. To zdradzę wam, że myślałem o serii survivalowej, żeby z kimś zrobić. Znaczy w duecie z kimś po prostu. Albo na przykład tą gierkę, o, też mega spoko opcja. Eee, no i do co? Rozwalamy, nie? Przecież powinien kończyć odcinek zaraz, serio. A la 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 la. dwieście lat później.
One eternity later.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. To jest monotonne, nie? Trzeba czekać, czekać. O, fajną taką rozgwiazdę się ułożyło. Dobra, na razie to zostawimy się. Ulepszę sobie ognisko. Na razie mam takie jakby... Takie początkowe ambicje, wiecie. Od zera do bohatera, jak to się mówi, ulepszyć sobie ognisko przede wszystkim, nie? O, wybaczcie, za szybko mówię, muszę trochę zwolnić, kurde. Slow, slow. O, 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 dobra. I jeszcze sobie zrobić to generalnie, czekajcie. A to potrzebuję jednej juki jeszcze, dobra. Mogę zrobić jukę, mam nadzieję. No i gites, majonez, dobra. Git, gicik majonezik, dobra. Kurde, no muszę wywalić coś naprawdę. Ja pierdzielę, czekajcie. Zrobimy sobie tutaj bazę ty, o patyk, o dobra. Dobra, dobra. Ile tego, ile tego? No mordo, no. Kurde, to, ej, tu szałas już normalnie. Ty patrz, już mi się zbudowało takie coś, nie? Normalnie, o, już patrzcie, już mi się szałas automatycznie zbudował. Wiecie co, albo zwiedzimy jeszcze wrak sobie. Gdzie ja wyrzuciłem siekierę? Opa, piękny, zachód słońca, piękny. Dobra, t, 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 t. Raz, dwa, trzy. I czego mi tam jeszcze brakowało? Serio Yuki? Naprawdę? Czekajcie. O, naprawdę. W ogóle rośnie tu jeszcze jakaś juka. Już zaraz się ściemniać będzie. Która godzina? osiemnasta.
O, tutaj można sobie później zrobić ten y, kill off. Ale już nie ma Yuki w ogóle na wyspie jakby, nie? W sensie. Słabiutko, słabiutko. Oż kurde, ja pierdzielę. No mówiłem, że kurde, ja tutaj uczę się tego wszystkiego i w ogóle... O ja pierdzielę, dobra, czekajcie, czekajcie, chwilę. Dobra. To też jakby się liczy jako Yuka taka trochę, czekajcie. Jeszcze brak... O nie. Dobra, przynajmniej rozpalę sobie ognisko w takim razie, albo się trochę poodżywiam. No, napiłbym się. Dobra. No, no nie chce mi się kurde noża brać, bo tutaj już siekierą szybciej. Jeszcze o, taki fajny kurzyk się robi. Aha, dobra, głupi jestem, przecież ja miałem to wypić, serio, dobra. Uwaga. Już trochę lepiej w sumie, dobra. Zjem trochę tutaj te kawałki. Dobra, wpieprzaj to. No lepiej, lepiej. Jeszcze trochę bym się napił, wiecie co? To by sobie zrobiłem do pula, ale to zaraz. Dobra, rozpalamy ognicho. Oj, to już teraz inaczej to działa niż kiedyś. No ją, raz prawą, y, zmieniło się, muszę raz, tak lepiej w sumie nawet, realistycznie. Raz prawy przycisk myszy, raz lewej. Raz lewy klikać, lewa, prawa ręka. O, patrzcie, ale klimacik. Ale to realistycznie ulepszyli fajnie, ale, ale jest, ale się jaram. O kurde. Kurde, aż achievementa dostałem, no spoko. Dobra. Pić tego nie mogę, dobra. Yy, przede wszystkim sobie zrobiłem namiot. Namiot, namiot. Tu mi brakuje jeszcze Yuki, to ojeju, jeju. Dobra, wiecie co, ja bym sobie wraki zwiedził, ale... Ja tu bym poszukał trochę Yuki, ale... Serio nie ma w ogóle Yuki na wyspie? Serio to jest tak biednie. Trzeba będzie poczekać. O, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ognisko. Kurde, fajnie. Na, na, tak na tle, na ten, tego. Widzicie to, co ja widzę? Co się tam pluska? Ja tam nie widzę żadnych wraków. To, a to może być rekin, ale lepiej tam nie chodzić. Oj, ta muza, tam, ten, ten soundtrack, ten klimat piękny, w sensie, wiecie, ten klimat, ta muzyka akurat nadaje charakterowi temu, że tutaj, wiecie, jesteśmy samotni na wyspie, ten smutne, smutek yy, i tak dalej. Yy, w ogóle, a, dobra.
O, dobra, tutaj, o, mamy puszki jeszcze, sardynek czy czegoś. O, bandaż, o, kompas, o, spoko, o, ale fajne, fajnie to wygląda. Wiecie, to taka melancholiczna muzyka, daje tą melancholię i tak dalej, wiecie, ten klimacik. To nawet dobrze podłożyli tutaj, dobra, wiecie co? Dobra, nie no, ja bym tak daleko nie wypływał może, póki ten, nie mam nawet save'a zrobionego, to byłoby głupie mega. O cholera jasna. O kurde. Czekajcie, ym... Wiecie co? Dobra, ja bym sobie przede wszystkim, żeby tak oddzielić wszystko od wszystkiego, bym sobie odłożył wiosło do... na ponton. Utknąłem. Już nie. Ale nie, naprawdę, nie żebym narzekał. Fajnie wygląda ta nowa wersja. Dużo ulepszeń, na przykład klimat tutaj, jak ognisko rozpalamy i tak dalej, ale grafika była lepsza, wszystko... No nie wiem, no porównajcie sobie tak stare wersje, jakby lepsza była grafika, lepiej jakby to wyglądało wszystko. I przede wszystkim interfejs postaci, gdzie trzymasz siekierę i jakby nie było to takie wielkie, że tak powiem, no nie wiem jakby to określić. Gdzie miałeś zapalniczkę, to mi się bardzo podobało, naprawdę. Eee, co ja miałem? Gdzie, gdzie, gdzie jest tutaj ten? Dobra, trzeba tutaj ład i porządek trochę zrobić, tak, tak, tak. Eee, okej. Na razie to jest niepotrzebne, dobra, jak będzie trzeba się uzdrowić, to tak, dobra. Idę na, idziemy na ponton po prostu odłożyć sobie. No i kończymy odcinek już tutaj, co tam, no kurde, taki wstępny w sumie. No tutaj za dużo nie... Choć kurde, przecież ja nawet... Mnie nawet nie stać, żeby namiot zrobić, bo jakby juka, nie mam juki chyba w sumie. Kurde, tutaj w ogóle... A to są nietoperze, ale... Tutaj trzeba na węże też uważać, naprawdę. O! Rozbita beczka. Czy był tutaj ktoś oprócz mnie? Albo czy ktoś mnie tajemnicie po, tajem, po tajemniaku śledzi? Myślę, że sobie ten... Zacumowałem. Dobra. Ale się cieszę, że to jest tylko gra, tyle wam powiem. Docenia... Nie no, kurde, dam wam taką lekcję a propos tej gry. Propos, kurde, różnych książek, różnych filmów tego rodzaju właśnie tutaj mm, bezludków. Doceniajcie życie, że żyjecie wśród ludzi, doceniajcie w ogóle to, co macie, bo to, to, to jest naprawdę koszmar, kurde, na jakimś odludziu siedzieć. Dobra, no wiem, że tak zbaczam, że gramy w grę, ale akurat taka wena, wena taka porównawcza, taka ten... No, no, no wiecie o co chodzi, no taka... No naszło mnie po prostu, żeby dać taką puentę propos tej gry wszystkiego. Ja pierdzie, nie chciałbym tak żyć. Cześć nietoperze, przyjaciele moi.
Ale co tam tak pluska? Przecież tam są tylko wraki, no. O co tu chodzi? Eee, co ja miałem zrobić? Aha, dobra. A, czy jestem rozkojarzony? Drzewo, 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 drzewo. Ale ja naprawdę, bo ja mam tak, że ja bardzo się wczuwam w grę, jak gram. Nieważne jaką, czy to są fabularne gry typu G T A, czy jakieś survivalowe, czy mają fabułę, czy nie mają. Jakąkolwiek gram grę, to się bardzo w postać y, wczuwam. Wczuwam się ogólnie w grę, w postać i w to, co w tej grze się dzieje, jakbym na serio to przeżywał. Taka jakby gra aktorska mi się włącza, y, że przeżywam jakby tą symulację, jakbym to na serio przeżywał i czasem potrafię odczuwać to samo, co jakby postać w grze. I kurde, ja nie wiem, jakbym się czuł na miejscu tutaj tego ludka tutaj, naprawdę. Ja bym, kurde, to tutaj budował sobie tratwę, żeby spieprzyć stamtąd. No ale tu pokazuje, że to jest ciężka praca, wysiłek, i tak dalej, wiadomo. I że nie można się poddawać. Dokładnie tak. Dobra. Dobra, rozwalaj to. I kończymy zaraz odcinek. Na razie wystarczy tyle. Hop, siup. O, o dobra, dobra, już się wystraszyłem, dobra. To naprawdę trzeba, kurde, być takim ekologicznym w tej grze, tak oszczędzać surowce, tak sobie gospodarować. Tutaj ci zabraknie na przykład na wyspie, nie możesz czegoś skraftować. To musisz, kurde, płynąć na drugą, żeby to zrobić. Kwestia przyzwyczajenia, dobra. No sobie tak obok ogniska weźmiemy, to będzie ładnie wyglądało. To będzie ładnie wyglądało, ja mówię wam, że to będzie ładnie wyglądało. Patrzcie, to ładnie wygląda, klimacik, nie? Dobra. Yy, to co, robimy sobie save'a, która godzina? I zaraz zobaczymy ładny wschód yy, słońca. Dokładnie tak. Dobra. Save. Save, no i sleep. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze sobie na wszelki wypadek drugi raz zrobię save'a. Na wszelki wypadek, jakby się coś tam zbugowało. Widać, mamy tak... No dobra. dwudziestego drugiego września, czwarta czterdzieści. Wschodu słońca tak nie zobaczymy, ale zobaczymy to w kolejnym odcinku, jeżeli... Więc na razie, cześć, jeżeli wam się odcinek spodobał, strzelcie łapkę w górę, żebym widział, że wam się podoba, bo kręcę jakby dla was, żeby wam się to fajnie oglądało i tak dalej. Udostępniajcie, wpadajcie na social media, macie w opisie filmu. Piszcie w sumie co chcecie, jakie gry, jakie chcecie filmy i czy chcecie więcej odcinków z tego. Dajcie subskrypcję i zaznaczcie dzwoneczek, żeby być zawsze, żeby mieć zawsze powiadomienia o filmach. Jeżeli wam się spodobał mój kanał, mój content, w ogóle mój kanał i tak dalej, to co robię, to dajcie, no właśnie, to wtedy zostawcie i jeżeli chcecie być przede wszystkim na bieżąco, nie, i tak dalej. Jak na bieżąco to sub, a jak tak fest na bieżąco, no to dzwoneczek i wszystko zaznaczcie. No to cześć. Ach, to się rozgadałem.
Models popping bottles.